Hola, ¿qué tal? Me llamo Małgosia. Witam Was serdecznie. Cieszę się, że oglądasz ten film. Dzisiaj powiemy sobie o trzech nowych słówkach. Oczywiście też podam przykłady. Może jeszcze się tylko przedstawię dla osób, które po raz pierwszy oglądają mnie. Nazywam się Małgorzata Kawczyńska, uczę języka hiszpańskiego już od przeszło piętnastu lat. Tworzę też własne produkty online, własne kursy online. Jestem też autorką słownika, koniugatora. Wszystkie linki do, do moich produktów online, do mojej też strony, bloga znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. A dzisiaj powiemy sobie o trzech e, słówkach e, nowych i pierwszy z nich to bizco. Jeszcze raz. Bizco, czyli zezowaty. I przykład mi tío es bizco, czyli mój wujek jest zezowaty. Jeszcze raz. Mi tío es bizco. Mi tío es bizco. Kolejne słówko to la barba. Jeszcze raz. La barba, czyli broda. I przykład El abuelo de Marta tiene una barba larga y canosa. Jeszcze raz. El abuelo de Marta tiene una barba larga y canosa. El abuelo de Marta tiene una barba larga y canosa. To oznacza, dziadek Marty ma długą i siwą brodę. I kolejne słówko, już ostatnie, jorobado. Jeszcze raz. Jorobado, czyli garbaty. Manuel es un poco jorobado, czyli Manuel jest trochę garbaty. Jeszcze raz. Manuel es un poco jorobado. Manuel es un poco jorobado. Powtórzmy jeszcze raz wszystkie słówka wraz z przykładami. Bizco, zezowaty. Mi tío es bizco. Mój wujek jest zezowaty. La barba, broda. El abuelo de Marta tiene una barba larga y canosa. Dziadek Marty ma długą i siwą brodę.
Jorobado, garbaty. Manuel es un poco jorobado. Manuel jest trochę garbaty. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się filmik, to zostaw mi kciuka, zostaw komentarz i przede wszystkim subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i żebyśmy mogli uczyć się wspólnie języka hiszpańskiego. Oczywiście też będzie mi bardzo miło, jeżeli zajrzysz na mojego bloga czy do mediów społecznościowych i oczywiście zapraszam Ciebie też na moje autorskie kursy online. I linki oczywiście wszystkie znajdziesz w opisie pod tym filmem. Do zobaczenia!